Brr, zimno, minus 0 stopni, jak to mówił klasyk. A co zrobić, jak trzeba trenować jazdę na motocyklu, a nie jest się motocyklistą offroadowym, tylko takim typowym drogowym. Fajnie byłoby móc potrenować też w zimę, no ale warunki są jakie są. Ale że nagrywam dla Was ten film na sam koniec roku, jest grudzień, to myślę, że część osób może to potraktować jako formę postanowienia noworocznego, żeby zacząć trenować, bo taka opcja istnieje. Skupię się na okolicy Warszawy i w okolicy Warszawy mamy 4 hale do jazdy na pitbike'ach, czyli dla osób, które też lubią jazdę torową. No ale nie chodzi o taki tor, jaki widzicie, tylko chodzi o jazdę po torze asfaltowym. No i pokażę Wam, gdzie możecie trenować. Zapraszam. No i za mną pierwszy obiekt, który chciałem Wam pokazać, czyli hala Gazu Racing Park. To jest właśnie ten budynek za mną, ten zielony. Może z tej perspektywy nie wygląda aż tak okazale, ale tam jest 1500 metrów kwadratowych asfaltu i jest to najnowszy obiekt i chyba taki najbardziej przystosowany dla motocyklistów, dlatego że skupia się tylko na motocyklach. Nie ma tu innych pojazdów. Chodźcie, zobaczcie, jak wygląda w środku. Tu wchodzimy. Tak. Zobaczcie, ile tu jest miejsca. Najpierw muszę przejść przez, chociaż może nie, pójdę tędy. Zobaczcie sobie na to. O. Wszystkie jazdy odbywają się na pojazdach elektrycznych. Chyba właśnie widać. Bardzo przyczepna nawierzchnia. Jak widać, można jeździć naprawdę bardzo, bardzo szybko.
Dzień dobry, witamy na Gazu Racing Park. Ja nazywam się Łukasz Kowalski, to jest Bartosz Krygier.
Bartosz Krygier.
Witamy Was serdecznie na Dniu Otwartym. Dzisiaj mamy taką możliwość, żeby wszyscy trenerzy, nasi sponsorzy, partnerzy hali mogli się przywitać. Zaprosiliśmy też gości, którzy pierwszy raz są w ogóle u nas, którzy myślą o tym, żeby pojeździć. Też mówimy tu o dorosłych, ale też o dzieciach. Jak widzimy tutaj jeden z młodych <laughs> panów właśnie trenuje.
Sama hala Gazu Racing Park to było nasze marzenie, moje, Bartosza i Marcina Burzyńskiego. Od wielu lat gdzieś tam kiełkowało w naszych głowach. Chcieliśmy stworzyć takie miejsce, gdzie będziemy mogli trenować, gdzie będziemy zapraszać ludzi i będziemy po prostu się szkolić i pod względem sportowym, ale też bezpieczeństwa jazdy. I będzie to miejsce zarówno i dla dorosłych, jak i dzieci, właśnie, gdzie będziemy mogli doskonalić technikę jazdy. Oczywiście z racji tego, że jesteśmy zawodnikami, ścigamy się w Pucharze Polski, w Mistrzostwach Polski, Duszan Team i to też chcieliśmy mieć miejsce, gdzie będziemy mieli garaż. Profesjonalny garaż teamu wyścigowego. Takie miejsce mamy. Tu stoją nasze motocykle, tutaj odbywa się ich serwis, tutaj mamy miejsce, gdzie możemy obejrzeć telemetrię, gdzie mamy cały park, oprócz motocykli mamy park narzędzi, ponieważ naszym partnerem jest NeoTools, więc wyposażyli nasz garaż w pełni we wszystkie narzędzia, z których korzystamy na co dzień, zabieramy je na tory wyścigowe. Używaliśmy już je wcześniej, więc dla nas to też jest bardzo, bardzo solidny partner, z którym budujemy wspólnie tą przyszłość.
Wracając jeszcze do toru samego, no, sam tor mieści się w hali, gdzie na całej hali mamy do dyspozycji ponad 1500 m2 asfaltu. Asfalt też był zaprojektowany w taki sposób, żeby również w warunkach zimowych była tutaj naprawdę fajna przystępność, bez konieczności grzania opon, żeby każdy mógł na każdym poziomie zaawansowania rozpocząć swoją przygodę z pitbike'ami lub też kontynuować ją w formie treningów zimowych. Tor składa się z bodajże 13 zakrętów. Mamy tor rekonfigurowalny w dwóch kierunkach, czyli jeden kierunek, gdzie mamy wiele zakrętów takich domykających, gdzie musimy popracować tym gazem i hamulcem, a w drugą stronę tor jest zupełnie inny. Wszystkie zakręty są napędzające się, mamy jedno fajne, mocne hamowanie, więc to generuje to, że każdy znajdzie jakąś sekcję, którą musi poprawić u siebie, a dwa, prowadzone są jeszcze szkolenia indywidualne, gdzie rozpinamy ten tor i tworzymy po prostu sekcje techniczne, gdzie możemy naprawdę potrenować to, co chcemy wyćwiczyć w swoich nawykach. Dzięki temu, że właśnie bandy nie są mocowane do podłoża, mamy zapewnione spore bezpieczeństwo, banda jest podatna, nie jest taka betonowa, że uderzamy w barierę, która nas po prostu powstrzyma. A fakt braku mocowań powoduje to, że możemy je również w bardzo fajny sposób rekonfigurować. Niebawem także będzie możliwość wyjazdu na zewnątrz, skończy się zima, mamy dwie bramy wyjazdowe, więc będziemy otwierać taką sekcję techniczną na zewnątrz, co też urozmaici te treningi, nie tylko stricte torowe, ale również będziemy rozwijać taką czysto techniczną jazdę.
Chcemy, żeby to było miejsce całoroczne, do tego dążymy, także musicie nam dać trochę czasu, bo nasze pomysły, jest ich wiele w naszych <laughs> głowach i po prostu brakuje czasu, ale staramy się jak najwięcej, żeby je wdrożyć jak najszybciej.
Tak. A jeszcze park maszyn tak naprawdę.
Co do... No właśnie.
Park maszyn składa się z motocykli, które tak naprawdę były budowane przez kilka ostatnich lat, począwszy właśnie od motocykli MRF po motocykle YCF, gdzie zbudowaliśmy własne baterie, własne silniki, kontrolery. Za elektronikę odpowiada tak naprawdę teraz Perun Electric, wcześniej to tworzył Maciej wraz z Marcinem, gdzie te motocykle były testowane, brały udział w motocyklowych mistrzostwach Polski, jeśli chodzi o pojazdy elektryczne. Więc mamy już jakieś doświadczenie, jeśli chodzi o samą konfigurację tych motocykli. Chcemy, żeby one dawały Wam jak najlepszy feedback, żebyście poczuli, że motocykl elektryczny to jest również coś, na czym wręcz trzeba trenować, bo to jest przyszłość tak naprawdę, jeśli chodzi o treningi motocyklowe.
Motocykle mają różne mapy dostosowane do doświadczenia użytkowników. Będziemy powiększać flotę o motocykle dla dzieci. Zarówno jest to miejsce, gdzie mogą potrenować właśnie osoby, które pierwszy raz siadają, jak i doświadczeni zawodnicy. My też tutaj trenujemy, przygotowujemy się do sezonu i naprawdę wierzcie, że te motocykle oddają fan, możliwości. Są tak skonfigurowane, że można zrobić świetny trening też dla zawodników i to słyszymy. Jesteśmy mega zadowoleni, że ludzie, którzy przyjeżdżają, są w szoku, bo zawsze każdy myśli, kurczę, no ja kocham te spaliny, te paliwo, tutaj tego nie ma, jest cicho. Ten motocykl pewnie nie będzie się tak prowadził, a w praktyce wychodzi, że wszyscy schodzą. Ja zawsze pytam uczestników, jak się podobało. Nie no, w szoku po prostu. Także <laughs> cieszymy się niezmiernie, bo jest to dla nas ogromny prestiż, ale też zadowolenie, że ten projekt, który tworzyliśmy i naprawdę wierzcie, że poświęciliśmy kupę czasu na to, żeby to tak wyglądało, jak wygląda dzisiaj, że sprawia to taką radość. Także zapraszamy. Kalendarz jest na naszych social mediach, zarówno na Facebooku, jak i na Instagramie. Jeździmy praktycznie codziennie, w zależności od tego, jaki trener w dany dzień ma swój czas. Także są różne treningi i sportowe, i wolne jazdy, i treningi indywidualne. Także każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszamy serdecznie, żeby przetestować nasz tor.
Tak jest. Ze mną instruktor, którego chyba nie trzeba przedstawiać, ale jednak, żebyście wszyscy poznali. Janusz, powiedz parę słów o sobie i gdzie jesteśmy, co robimy.
Cześć, Janusz JC Group. Słuchajcie, jesteśmy w pięknym obiekcie Gazu Racing Park. Znakomity obiekt. Dobrze, że mamy go blisko Warszawy. Tutaj trenujemy, szkolimy, bo wiecie, czym się tak naprawdę zajmujemy. Przede wszystkim szkolenia motocyklowe, track day'e motocyklowe i różnego rodzaju inne eventy motocyklowe dla wszystkich firm, które nam zaufały.
Jak kalendarz na końcówkę grudnia, początek stycznia, w ogóle początek roku? Jak tego szukać? Jak was znaleźć tu na tym obiekcie?
Słuchajcie, na chwilę obecną pracujemy nad kalendarzem. Mój prywatny kalendarz, czyli JC Grupowy, powoli jest bardzo obiecujący, bardzo dużo kolorów, czyli jak się domyślacie, te firmy, które nam zaufały, będą w kolejnym roku razem z nami, ale też będą pewne nowości. Już dzisiaj mogę powiedzieć, że będziemy organizatorem motocyklowego Pucharu Małych Pojemności.
Och, to świetne wieści, więc do tego pucharu dobrze byłoby tu tak się dobrze w sezonie zimowym wytrenować.
Tak, trenujemy. Mam nadzieję, że zawodnicy również trenują w Hiszpanii, u naszej konkurencji, ale tak naprawdę wyścig jest jeden. Chcemy stworzyć taką formułę fajną, żeby ten próg wejścia w motosport był bardzo przystępny nie tylko dla dzieci, a zwłaszcza dla ich rodziców. Będzie się działo, obiecuję.
Cześć, jestem Patryk Stankiewicz, w większości znany jako Wagner, w internecie oznaczany nawet jako Wagner Racing. Słuchajcie, jesteśmy na obiekcie Gazu Racing Park, gdzie jestem jednym z trenerów, który prowadzi tutaj zajęcia treningowe dla wszystkich motocyklistów. Wszystkich, bo i zapraszamy tutaj nie tylko tych, którzy się ścigają, nie tylko tych, którzy znają już ten obiekt, ale również każdego, który pierwszy raz się tutaj pojawia, każdego, który w zimę chce spędzić czas dalej aktywnie. Dla niektórych wyjazdy zagraniczne nie są elementem, na który mogą sobie pozwolić. Mamy halę, która jest blisko Warszawy. Możemy potrenować każdy aspekt drogowy, wyścigowy, bezpieczeństwa. Zaczynamy od najmniejszych dzieciaków, przechodzimy przez ludzi, którzy pierwszy raz na to wsiadali. Prowadzę zajęcia w mniejszych grupach, w dużych grupach. Znajdziemy dla każdego coś, co będzie odpowiednie. Cóż mogę więcej powiedzieć? Jest cicho, przyjemnie, nie ma hałasu, nie ma spalin. Wszyscy jesteśmy z tego zadowoleni. Żadnych niebezpiecznych elementów. Nic, tylko jeździć, a asfalt jest tak przyczepny, że na ten moment nie ma lepszego w Polsce.
Dzień dobry, witamy, Jarek Jakubowski,
Dzień dobry, Michał Strugarek, Hermes.
Track Day Trener.
Witamy Was na hali w Ożarowie Mazowieckim Gazu Racing Park. Hali przeznaczonej do jazd na małych motocyklach elektrycznych typu pitbike. Organizujemy tutaj z Hermesem treningi w środy i w soboty. Można przyjechać, niezależnie od stopnia zaawansowania, wziąć u nas udział w treningu.
Zapraszamy Was serdecznie, jazdy na elektrykach, przyjemnie. Jeżdżą teraz właśnie motocykle Jak słyszycie, a może nie słyszycie, nie ma głośnego dźwięku spalinowych motocykli. Pracujemy w grupach, także serdecznie Was zapraszamy do udziału w treningach z nami.
I nie ma oczywiście spalin. Możemy wrócić do domu i nie będzie czuć, gdzie byliśmy. Na przykład jak robimy treningi w Sękocinie, tam już robimy treningi na spalinowych motocyklach. No i troszeczkę bardziej czuć ten motorsport w powietrzu. Ale tutaj też na pewno nie zabraknie dobrej jazdy na motocyklach.
Dokładnie. Emocje są razem z nami pozytywne. Jak widzicie, dzisiaj jest akurat dzień otwarty. Można przyjść, zobaczyć, jak to wygląda. Nawet jak mamy trening, wpadnijcie, zobaczcie, jak to wygląda, zbijcie piątkę. Zapisy są u nas bezpośrednio przez Instagram, także zapraszamy Was serdecznie. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, zarówno początkujący, jak i zaawansowani motocykliści i motocyklistki oczywiście.
Zapraszamy.
Witam, nazywam się Artur Jerzak, instruktor, trener. Tutaj w Gazu Racing Park, na co dzień Automobil Klub Polski, Bemowo. Trenujemy, szkolimy tutaj w Gazu na elektrycznych motorkach czy na elektrycznych pitkach. Mamy tu grip, mamy tu ciszę, spokój, fajny tor, fajnie to trzyma, motorki fajnie jeżdżą. Szkolimy od podstaw, ja bynajmniej w szkole, od pierwszego opuszczenia sprzęgła, po zejście na kolanko, jak to się mówi, do takiej szybkiej jazdy sportowej. Trenuję już doświadczonych riderów i takich totalnie amatorów, no i dzieciaki. Bardzo lubię szkolić. Pomalutku zbieramy grupę, żeby też mogły się w warunkach takich tutaj szkolić. Na razie motorki to wszystko przygotowujemy sobie, żeby no, stworzyć im jak najbardziej bezpieczne. My też tego się uczymy. To nie dzieje się wszystko tak hop siup. Tory kartingowe już znamy, bo jeździliśmy do Krakowa, na różne obiekty, więc mniej więcej wszystko jest tak samo. Dla dorosłych, dla doświadczonych jeźdźców, a dla dzieciaków trzeba coś pewnie po nowemu zrobić. Jeszcze też trenujemy w Jankach, to tam Sękocin. Obiekt taki z nowym asfaltem, ale nie ma tam takiego super gripa. Ale jest to fajne miejsce, żeby też można się było poślizgać. Bo wbrew czemu ślizgać się na asfalcie, który trzyma dobrą przyczepność ma, jest stosunkowo już ciężko, więc lepiej jest trochę warunki tak zasymulować, żeby to wcześniej się pojawiły uślizgnięcia, a nie wtedy, kiedy już mamy mocno skompresowane zawieszenie albo Kiedy tak naprawdę mocno opona trzyma i nagle puszcza i odzyskuje tą przyczepność gwałtownie. Zapraszamy do Gazu Team. Tutaj prowadzę treningi regularnie w niedzielę. Dzieci pewnie też niedługo będą. Wszystko jest na macie na stronie. Tam mamy rozpisane treningi instruktorów. Jest u nas kilka osób. Od każdego czegoś się fajnego nauczycie. Każdy ma jakiś swój warsztat. I trzeba zwiedzać, jeździć, podpatrywać najlepszych. No i pytać się nas, instruktorów, trenerów, co zrobić, żeby nad tym wszystkim panować. Jak widać, my też jeździmy, też to nas kręci. I jak teraz tutaj do kamery, a ja cały czas patrzę się na innych, bo lepiej mi się patrzy na ludzi, w sensie na motorku, niż do kamery czy komuś w oczy, kiedy obok jest motocykl, który jeździ.
Drugie miejsce, jakie chciałem Wam zaprezentować, to hala Drive Position w Jankach. Koło w zasadzie Janki czy Sękocin, to chyba nawet jest Sękocin. Mniejsza o to, dojazd jest równie dobry jak do pierwszej hali, którą Wam pokazywałem. Wylot na Kraków, stara trasa, jaką jeździliście pewnie nieraz do Radomia. I właśnie tu mieści się obiekt, który tak naprawdę skupia kilka rzeczy w jednym. My skupimy się teraz w tym filmie na hali go-kartowej, która też zamienia się w halę do jazdy na motocyklach typu pitbike. W tym roku miała zmienioną nawierzchnię. W tej chwili jest asfalt. Co prawda, z tego co wiem, ten asfalt no, nie jest tak do końca przyczepny jak ten w Gazu Racing Park, ale ponieważ jest to asfalt, no to już zupełnie inne wrażenia i doznania z jazdy. No i z tego co mi wiadomo, wszyscy trenerzy, którzy organizują zajęcia, prowadzą je na pitbike'ach spalinowych. Ale chodźcie, pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Dobra, tu macie takie miejsce, w którym można odpocząć, posiedzieć. No i jest recepcja. Tak to wygląda. Teraz wejdziemy na część hali, gdzie jeżdżą motorki. Tylko tam jest głośno, więc już Wam za dużo nie będę opowiadał, pewnie nie będzie słychać. No, tak to wygląda.
Dobra. Park maszynowy. Tak jak Wam mówiłem, go-karty, ale go-karty nas nie interesują.
Cześć, z tej strony Adam Strzelecki. Chciałem Was zaprosić na treningi Pitbike, które organizujemy w poniedziałek w hali Gazu Racing Park oraz we wtorek i w środę w hali, jak widzicie za mną, Drive Position. Posiadamy flotę 12 motocykli typu Pitbike, 120 oraz 140 MRF SM, które są dla Was dostępne do wynajmu oraz możecie też przyjechać na własnych sprzętach, oczywiście odpowiednio przygotowanych, także serdecznie zapraszam.
Tak jak Adam wspomniał, możecie przyjechać na własnych pitbike'ach, ale muszą być przygotowane. Tak jak tu widzicie, slidery podnóżków, slidery kierownicy, to są bardzo ważne elementy. Oprócz tego potrzebujecie zbiorniczek na zlewki, czyli taki przelewowy, który tu widzicie, taki, żeby z gaźnika paliwo nie dostało się i nie wylało w trakcie przewrotu. Do tego obowiązkowa mata środowiskowa i o resztę szczegółów pytajcie Adama. Tak przenosimy się do trzeciej hali pitbike'owej. To jest za mną hala, to jest Pit Park. Pit Park wygląda z zewnątrz tak. No jest to na pewno mniejszy obiekt niż ten, który widzieliście chociażby w Jankach czy w Ożarowie. No ale chodźcie, zobaczycie, jak wygląda w środku. Wewnątrz hala ma około 400 m2, a podłoże jest wykonane z kostki. Jeździmy pitbike'ami elektrycznymi. Jak widzicie, wszystko polega na ćwiczeniach, a instruktaż przeprowadza Sebastian Stankiewicz, z którym to umawiacie się na jazdy już telefonicznie.
I głowa do mnie, tak? Tak, łokieć do kolanka, super, pięknie.
Pitpark znajduje się w miejscowości Augustówek przy ulicy Kampinoskiej 127.
Dobra.
Jest to wylot trasy na Gdańsk, kierunek Nowy Dwór Mazowiecki. I tak dotarliśmy do ostatniej hali pitbike'owej. To jest czwarta hala w okolicach Warszawy. Jesteśmy w Michałowicach, to mniej więcej na wysokości Warszawa-Ursus. No i chodźcie, pokażę Wam, jak wygląda ta hala w środku. Tak to wygląda. Hala ma niecałe 400 metrów, dokładniej 380 metrów kwadratowych. Podłoże betonowe, ale bardzo przyczepne. Na tej hali Skupiamy się głównie na technicznych aspektach jazdy. To jest główna część. Tu wykonujemy większość ćwiczeń. No tak jak widzicie, nawet taka mała przestrzeń pozwala na to, żeby spokojnie potrenować. Jeździmy na pitbike'u MRF. To jest ten oto sprzęt. On został skonstruowany w zasadzie inaczej. To była seryjna 140, która została przerobiona na potrzeby tej hali, a mianowicie wymieniono silnik na taki 110 z automatycznym sprzęgłem. Widzicie, że nie ma tu klamki sprzęgła. Jest to pitbike, który ma ułatwić Wam jazdę, stawianie pierwszych kroków, ale nawet zaawansowane osoby radzą sobie na nim bardzo dobrze, ponieważ jest to mała przestrzeń, więc nie możemy się skupiać przy nauce na takich rzeczach jak szarpiący gaz, czy jak sprzęgło, do którego musicie się przyzwyczaić. Okej, ja wiem, że do tego się trzeba przyzwyczaić, ale spokojnie, najpierw trzeba nauczyć się dobrze jeździć, a ten sprzęt ma Wam w tym pomóc. No i z mojego doświadczenia wynika, że radzi sobie tu najlepiej. Oczywiście mamy też klasyczną 140 z lekkim kołem zamachowym, no ale prawdę powiedziawszy, to ta 140 tu spisuje się wtedy, jeżeli jest ktoś bardziej zaawansowany, czyli jeździ lepiej. Co do samej hali, to zajęcia prowadzę tu ja osobiście. No i tak nie będę do końca robił sobie jakiejś autoreklamy, po prostu miejsce to powstało jako uzupełnienie procesu szkoleniowego, który robiliśmy na placu i w zasadzie w sezonie letnim ta hala do tej pory nie pracowała, jest ona już 2 lata i w zasadzie przez 2 lata pracowała w okresach zimowych, ale na taką małą skalę, ponieważ tu skupiam się na pracy 1 na 1, czyli w zasadzie maksymalnie dwie osoby, jeżeli są to osoby znajome, jeżdżą na zmianę w systemie 4 razy 15 minut, czy ewentualnie co 10 minut, zależy jaka jest wytrzymałość fizyczna danej osoby. Potrzeba mieć tu własny strój, no i kontakt telefoniczny, żeby się umówić. No, także od siebie serdecznie zapraszam. W tym filmie starałem się Wam pokazać wszystkie miejsca w okolicy Warszawy oraz wszystkich trenerów, którzy prowadzą zajęcia z jazdy motocyklem typu pitbike dla dzieci, dla dorosłych. Nie chciałbym też zapomnieć o dwóch osobach, których nie pokazałem w filmie, ale to dlatego, że nie udało mi się ich złapać w tym czasie, a też nie chciałem odwlekać tego filmu. Mam na myśli Pawła Lecha, czyli człowieka, który praktycznie te pitbike'i zaczynał w Warszawie, przynajmniej tak jak ja pamiętam, czyli Red Bike.
On też prowadzi zajęcia w Gazu Racing Park na ich sprzętach oraz no nie mogę zapomnieć też o Marku Szkopku, który no chyba nie trzeba przedstawiać, mistrz Polski. No i oprócz tego osoba, która no fenomenalnie prowadzi zajęcia dla dzieciaków i naprawdę spod jego ręki pewnie będą wychodzili przyszli zawodnicy. Więc on też będzie na Gazu Racing Park. No i teraz podsumowując, żebyście wiedzieli, kto gdzie jest, w takim żołnierskim skrócie zacznę od Janek. W Jankach, czyli w Sękocinie, w Drive Position. Macie Adama Strzeleckiego, macie Artura Jerzaka i macie Hermesa razem z Jarkiem Jakubowskim, czyli track day trenerem. Oni prowadzą zajęcia na pitbike'ach spalinowych, ich znajdziecie w Jankach. Też te trzy osoby znajdziecie w Gazu Racing Park oraz dodatkowo w Gazu Racing Park te osoby, z którymi rozmawiałem, czyli JC Group, Janusz, Tadeusz, osoby, które doskonale też znacie, Wagner. Myślę, że chyba nikogo nie pominąłem. No i dwie mniejsze hale, czyli Pit Park, czyli Sebastian Stankiewicz, to możecie sobie sprawdzić też zajęcia na pitbike'ach elektrycznych u niego. No i ze mną zajęcia w Michałowicach, czyli też możecie się ze mną kontaktować. Cztery hale i od siebie się różnią. Dwie mniejsze to są hale typowo treningowe, takie pod zajęcia z pozycji, z zakrętów, takiego doszkalania już precyzyjnego, jeżeli chodzi o jazdę, ale też stawiania pierwszych kroków. Oraz dwie duże hale, które no też jak widzieliście służą temu, żeby się wyjeździć, ale tam już macie ustawione też tory, gdzie możecie tym torem jechać, z innymi uczestnikami się sprawdzać. Ode mnie polecam przede wszystkim mieszać te hale. Jeździcie między nimi, sprawdzajcie, szkolcie się u różnych instruktorów. Totalnie nie sugerujcie się tym, jak ktoś na przykład wypadł przed kamerą, bo prawda jest taka, że ci instruktorzy, jak każdy człowiek i każdy nauczyciel, inaczej trafia do swojego kursanta. Ja mogę z kimś prowadzić zajęcia i na przykład komuś będzie pasowało lub nie. Może ktoś pojechać na przykład do Artura Jerzaka, może mu się podobać lub nie, ale generalnie od każdego z nas, od każdego z instruktorów powinniście pozyskać jakąś wiedzę, jakieś umiejętności, bo nasz cel jest jeden, czyli sprawić, żebyście jeździli lepiej, ale nie każdy popełnia te same błędy.
I nie każdego trzeba w identyczny sposób kierować dalej, jeżeli chodzi o jazdę, więc odwiedzajcie wszystkich, jeździcie, instruktorzy, jak widzicie, się znają, też mają ze sobą kontakt, też się nawzajem szkolą, bo przecież to jest tak, że jak któryś z nas jeździ, a drugi widzi jakieś błędy, no to mu podpowie. To nie jest tak, że my, nie wiem, nagle nas olśniło i tą umiejętność czy wiedzę posiedliśmy. Też się gdzieś tam doszkalamy, też gdzieś się kształcimy, żeby móc lepiej to przełożyć na Was. Także postanowienie noworoczne dla Was, jeżeli takie chcecie, no niekoniecznie siłownia, chociaż oczywiście jedno drugiego nie wyklucza, ale pomyślcie też o tym, żeby potrenować jazdę na pitbike'ach, na halach. Na razie w temacie okolic Warszawy. Natomiast no, Polska nie ogranicza się do okolic Warszawy i w innych częściach kraju też są hale. Być może o tym innym razem. Trzymajcie się, cześć!